Siema, z tej strony PKFISH. Dzisiaj powiem wam o moim stawie, jak mam ryby i gdzie najczęściej łowię, w którym miejscu. Więc tak, łowię tutaj najczęściej. O tu. Powiem wam, jakie mam gatunki ryb. Mam tu karpie, amury, liny, tołpygi i karasie. I jeszcze mam na jesień wpuszczać suma i szczupaka. Często tu wyskakują ryby, przeważnie karpie, ponieważ już niedługo jest tarło. I powiem wam jeszcze, gdzie najczęściej przebywają te ryby, w którym miejscu. O tam najczęściej w tych trzcinach. Prawdopodobnie amury, bo one tam podgryzają te trzciny. Tutaj też siedzą i tam. Nie wiem, czy będzie widać samo. Przy stawie mam taki mały lasek. To by było wszystko z tego odcinka. Niedługo będzie filmik tutaj z tego stawu, jak łowię. Więc zostawcie subskrypcję i lajka. Pa.